I od razu jest ciekawie. Tam jadą koleje dolnośląskie, a tu mamy E U zero siedem zero zero trzy, ale to jest asynchroniczna siódemka. Intercity Pomorzanin dzisiaj ciągnie ta oto siódemka. I rusza. I jest też kilka poidełek dla lokomotyw, tych zielonych właśnie. I tu kolejne. Jest także stonka, czyli lokomotywa S M czterdzieści dwa, która będzie ściągać. Zaraz zobaczymy, jaki skład. Lwów Express S M czterdzieści dwa dwieście dziewięćdziesiąt, fabryka lokomotyw Chrzanów. A tu widok na tory postojowo-odstawcze. Jest jakaś też dziewiątka i koleje dolnośląskie. I jazda manewrowa, Lwów Express, Przemyśl Główny, Wrocław Główny. Pozdrawiam mechanika tej stonki. A skład Lwów Express przytargała dziewiątka. I dziewiątka jedzie w naszą stronę, E P zero dziewięć zero dwadzieścia cztery. Intercity Heweliusz.
Wrocław Główny, Gdynia Główna, przez między innymi Leszno, Poznań, Bydgoszcz Główną.
Stoi na torze ósmym przy peronie czwartym.
Dworzec we Wrocławiu to taka bardzo charakterystyczna kopuła.
P K P S pociągi o godzinie jedenastej dziesięć.
Tutaj są bardzo efektowne żelazne sklepienia. Są też tutaj różne fikuśne ozdoby przy peronie z metalu. A tu stoi impuls Newag do Jelcza Laskowic, to Koleje Dolnośląskie. I impuls Newag do Jelcza Laskowic pojechał. Znowu mamy czerwony sygnał na semaforze. Schody prowadzące na peron numer trzy i taśma bagażowa, po której można sobie z łatwością przetransportować bagaż. A Dart, który jechał jako Intercity Asnyk, teraz zamienił się w Intercity Fredro. Wjeżdża pociąg, który ma naprawdę długą trasę. Szczecin-Przemyśl, Intercity Matejko. Jadą Koleje Dolnośląskie trzydzieści jeden W E, Wrocław Główny, Zgorzelec. Intercity Matejko przyprowadziła siódemka z naklejką wrocławską, a teraz następuje podmiana loka i wjeżdża E P zero dziewięć James Bond, czyli zero zero siedem. I będzie następować sprzęganie elektrowozu Pafawagu.
Idealnie. Rusza Intercity Fredro, donośne R P jeden, bo kolejarze blisko torów. We Wrocławiu można spotkać ciekawe nazwy pociągów związane z rybami. Tutaj widzicie szczupaka, na pewno też jest karaś. A tak wygląda pociąg osobowy Szczupak do Milicza.
Gliwice, Krakowice, Kraków Główny, Rzeszów Główny, odjedzie z toru szóstego, przy peronie trzecim.
Polregio w barwach województwo opolskie.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi.
Jedzie Luzak. Lokomotywa E U zero siedem zero trzydzieści, bardzo niska numeracja.
Pociąg Regio ze stacji Wrocław Główny wjedzie na tor trzeci, przy peronie drugim.
T L K Wyczółkowski z Lublina do Świnoujścia.
Pociąg Połączenie. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Leniwie rusza E U zero siedem zero trzydzieści, jazda manewrowa. Stara, piękna lokomotywa. T L K Wyczółkowski, E P zero siedem dziesięć sześć pięć odłączona. I też tutaj jest jazda manewrowa. Najprawdopodobniej będzie podmiana na E U zero siedem zero trzydzieści. Za chwilkę będzie tutaj sprzęgana E U zero siedem zero trzydzieści, która właśnie się zbliża.
Jest także skład Polregio. I znowu idealnie E U zero siedem zero trzydzieści i koleżanka dziesięć sześćdziesiąt pięć, która jedzie sobie odpocząć. A teraz piękne dźwięki, rozgrzewka przed odjazdem. Jedzie kolejny skład K D, Koleje Dolnośląskie ze Szklarskiej Poręby Górnej do Wrocławia Głównego, Impuls Newag.
Pociąg do stacji Pogoń Śląska przez stację Środa Śląska.
Czekamy na sygnał z T L K Wyczółkowski.
Prosimy zachować ostrożność składu pociągu. Wagony numer dwanaście, jedenaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłam konduktor sto K kierownik pociągu do wagonu numer szesnaście.
Startuje T L K Wyczółkowski.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do
I proszę, mamy kolejną E U zero siedem, tym razem jest to Intercity Szyndzielnia do Ustki. Wjechał spalinobus S A sto trzydzieści cztery do Trzebnicy.
Pociąg jedzie od razu stacji Jedzie
Mamy Alicję Polregio do Poznania Głównego, a więc w tym momencie już są pokazani wszyscy przewoźnicy, którzy zatrzymują się na stacji Wrocław Główny.
Trzeci. Pociąg Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do pociągu.
Intercity Szyndzielnia, jak się można domyśleć, startuje z Bielska Białej Głównej. Jedzie kolejna siódemka P K P Intercity, tym razem trzy osiem dwa.
To Intercity Jeziorak z Olsztyna do Wrocławia. Ledwo wjechał Jeziorak, a już rusza spalinobus do Trzebnicy. Wjeżdża skład z Krakowa Głównego, który kończy bieg E P zero dziewięć zero dwadzieścia dziewięć. Rusza skład Polregio z Wrocławia do Ostrowa Wielkopolskiego i tu jedzie Alicja, czyli E N pięćdziesiąt siedem A L. I kolejny impuls Kolei Dolnośląskich, tym razem do Lubania Śląskiego. W dalszą drogę rusza Intercity Szyndzielnia z E U zero siedem trzysta osiemdziesiąt. Jak widzicie, jest piękna pogoda, pora iść w miasto na chwilę. Bajorko, ale są ryby. To są wzdręgi i to naprawdę ogromne, grubo ponad dwadzieścia centymetrów. Po około dwudziestu minutach spaceru z dworca docieram na rynek. Budynek jeden z najbardziej charakterystycznych, czyli ratusz. I teraz tutaj odbywa się jarmark.
I szaszłyk za trzydzieści dziewięć złotych. Nieźle. We Wrocławiu można spotkać bardzo wiele figurek krasnali, tak jak tutaj widzicie, aż trzy obok siebie. Jest ich trzysta osiemdziesiąt dwie. Krasnale są rozsiane po całym mieście i znajdowanie ich to jest jedna z atrakcji. Zobaczcie, tu jest pompa, ale tutaj znajduje się również jakiś krasnal, taki mocno nieogolony. Jestem głodny, idę w sprawdzone miejsce do pizzerii, która serwuje pizzę neapolitańską. Będzie pysznie. I vaffa Napoli. I wjechało piwko. A i przyszła pizza w końcu. Duża, pięknie pachnąca pizza. Idę na dworzec zrobić live'a dla was. Polregio do Opola Głównego podstawia się. Manewruję sobie stonka. A teraz trochę migawek z drogi do Wrocławia pociągiem Intercity Asnyk.
Ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Wrocław Główny przez stacje Skierniewice, Łódź Widzew, Zduńska Wola, Kalisz, Ostrów Wielkopolski.
Szanowni Państwo, zapraszamy do skorzystania z oferty gastronomicznej W A R S w wagonie numer trzy. Ladies and gentlemen, we would like to invite you to try the meals offered by the V A R S service.
Koluszki. Station. Koluszki. Stacja Łódź Widzew. Station. Łódź Widzew. Łódź Chojny. Station. Łódź Chojny.
Station Twardogóra. Stacja Wrocław nad Odrze. Station Wrocław nad Odrze.
Jedziemy tramwajem. Jedziemy tramwajem? Mhm. Ile się płaci? Tramwajem jedziemy. To tam właśnie jeszcze tam zostały pieniądze. Asia stawia.
Stacja Wrocław Mikołajów.
Chodzą różnie, nie?
Stacja końcowa. Wrocław Główny.
Final station.
Wrocław Główny.